Cześć, ja jestem Jasiek i chciałbym Was dzisiaj przywitać na kanale MOTOWOŹNICA, którego celem jest jakby poszukiwanie, wspólne poszukiwanie sprzętów, które dadzą najwięcej frajdy z jazdy. Nieważne, czy są to sprzęty napędzane pedałami, silnikami, pedałami, silnikami, paliwem, czy nie paliwem, wiatrem, wszystko jedno. Ważne, żeby się fajnie jeździło. To jest jakby istota sprawy. Dobra, dzisiaj opowiem Wam o tym rowerze, którym jest rower Fiido T jeden Pro. Jest to rower cargo, rok modelowy dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kupiłem go pół roku temu za własne pieniądze, więc nie muszę jakoś tam kadzić producentowi, że jest świetny i tym podobne. Opowiem o jego zaletach i wadach właśnie po tej półrocznej eksploatacji, niezbyt intensywnej. Zacznijmy od pozytywów, dlatego że, żeby nie być, że takim jestem malkontentem czy narzekaczem, więc jego jakby atutem tego roweru i też dlatego kupiłem jest to, że jest to rower cargo, czyli teoretycznie powinien być bardzo mocny, wytrzymały i tak dalej, do przewożenia towarów dla kurierów i tym podobne. Więc wydaje mi się, że mogę śmiało potwierdzić, tutaj korzystałem z dobrodziejstwa tego bagażnika, z przednim troszkę mniej woziłem. Przedni bagażnik jest zrobiony z takich rurek, rama jest bardzo solidna, kółka jak widzicie są grube, kierownica też ani nie stęknie, ani nic. Bagażnik z tyłu też pospawany z rurek, tu jeszcze jest powzmacniany dodatkowymi rurkami. Spawy wyglądają bardzo solidnie. Tutaj jest taka też deseczka, nie wiem, ta deseczka wzmacniająca, czy coś takiego, generalnie da się na nim usiąść i można spokojnie, no awaryjnie może jakaś tam druga osoba na tym pojechać, nawet nie awaryjnie też. I ten rower się nie złamie ani nic, nawet mówię przy cięższej osobie. Producent określił nośność tego całego ustrojstwa na dwieście kilogramów, z czego powiedzmy rowerzysty, tego kuriera czy kierownika na osiemdziesiąt kilogramów, a bagażu na sto dwadzieścia, ale wydaje mi się, że proporcje mogą się oczywiście pozmieniać i tak dalej, ale przypuszczam, że dałoby się i więcej napakować, no ale ja osobiście nie próbowałem. W każdym razie przy dużym obciążeniu ten rower nie wydaje żadnych niepokojących dźwięków, ani nie sprawia wrażenia, że zaraz nie da sobie rady. Warto też wspomnieć o solidnym napędzie w postaci tak, bateria dziewięćset siedemdziesiąt pięć watogodzin, czyli dwa razy większa niż u tak zwanej europejskiej konkurencji, silnik siedemset pięćdziesiąt watów w tylnej piaście, no to jest zaleta. I ten rower pod górkę naprawdę daje sobie dobrze radę, nawet z tym obciążeniem, pod dużą górkę, pod, pod taką nawet ekstremalnie dużą, ale wtedy z mniejszym obciążeniem. E, tak czy siak nie jest zły. Jeżeli chodzi o kółka, na piaszczystych nawierzchniach sobie nieźle radzą. Jeździłem po, pia-, po piachach, także nie zapadał się jakoś, te napędy działały, yy, także tu było bardzo okej. Amortyzacja w tym rowerze jest po prostu wystarczająca. Wiadomo, że nie będzie to, nie będzie miał takiego, takiej amortyzacji jak enduro motocykl Hondy, prawda, używany w rajdzie Paryż-Dakar, no ale na potrzeby takich tam wertepików, yy, w lasku gdzieś tam koło domu, no jest po prostu wystarczający. Amortyzacji z tyłu nie ma, jest za to sztyca ma taki amortyzatorek, więc się jakoś tam tyłka sobie bardzo nie obijemy. Rower jest wyposażony w bardzo fajne światła. Światła LEDowe z opcją krótkie, długie z przodu. Działają spoko te światła. One są fajne, efektowne, taka duża patelnia świeci, z tyłu też jest bardzo widoczne to światło, fajne, LEDowe i tak dalej. Wspomnę jeszcze o hamulcach. W poprzedniej wersji edycji tego roweru hamulce były tarczowe, ale były to hamulce, były to hamulce sterowane linkami. Tutaj zobaczcie, że są to hamulce już sterowane hydraulicznie. Także tutaj producent jakby część tam kiedy narzekało użytkowników pewnie na te hamulce i producent dał, założył hamulce hydrauliczne, które dobrze działają i tak dalej. Do tego warto jeszcze może wspomnieć o przywitce Shimano, czyli po japońsku jakby powiedzieli Shimano Japończycy. To jest ta właśnie duża bateria, czyli duża bakteria o mocy, znaczy o napięciu pięćdziesiąt cztery i sześć dziesiątych wolta, dziewięćset siedemdziesiąt cztery i cztery dziesiąte watogodziny. Czyli spoko. W praktyce przekłada się to na zasięg roweru na poziomie, tak ostro dosyć korzystając z tego napędu, na poziomie w granicach osiemdziesiąt kilometrów. Spokojnie można na nim przejeździć, naprawdę. osiemdziesiąt kilometrów na takim rowerze to nie jest tak źle. Dobrze, przejdźmy teraz do, do wad tego sprzętu. Wadą tego, z tego sprzętu jest też napęd. Napęd jest dlatego wadliwy, że działa zero-jedynkowo. Ma dwa tryby, czyli tryb wspomagania elektrycznego pedałowania oraz tryb manetkowy, który jest swoją drogą, warto o tym wspomnieć, w przypadku rowerów elektrycznych dopuszczonych do użytkowania w Europie, w Unii Europejskiej jest niedozwolony, nie wiedzieć dlaczego, no ale tak jest. W hulajnogach można, w rowerach nie można. No ale tutaj powiedzmy producent czy tam sprzedawca się tak bardzo tym nie przejmował i po prostu wziął i sprzedał taki sprzęt. E, tak czy siak, e, napęd ten działa w każdym trybie zero-jedynkowo, to znaczy albo idzie pełna moc, albo nie ma nic. E, I poziomy dopędzania tego roweru różnią się pomiędzy sobą jedynie prędkością odcięcia tego dopędzania czy napędzania elektrycznego.
I e, wynoszą, wynoszą tak, w zależności tutaj mamy jeszcze jakby taki tryb zablokowany i odblokowany. W przypadku tego wersji pedelek, czyli wspomagania kręcenia, e, kręcenia pedałami po prostu, e, ten tryb zablokowany czy odblokowany w tej wersji roweru w ogóle nie ma żadnego znaczenia i wynosi. W przypadku na poziomie pierwszym jest to trzynaście kilometrów na godzinę, na poziomie drugim osiemnaście i na trzecim dwadzieścia trzy. Nie wiadomo dlaczego dwadzieścia trzy, a nie dwadzieścia pięć, no ale tak jest. Więc czy rower zablokujemy, czy go odblokujemy, to wspomaganie pedałów maksymalnie na trzecim poziomie najwyższym do dwudziestu trzech kilometrów na godzinę działa, po czym nagle jak nożem obciął, nie ma. Różnice pojawiają się w tym trybie, jeżeli korzystamy tylko i wyłącznie z manetki. I tutaj rower jest zablokowany do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę w trybie zablokowanym właśnie, a w trybie odblokowanym już na poziomie pierwszym jest to dwadzieścia kilometrów na godzinę, na poziomie drugim trzydzieści, a na poziomie trzecim ponad trzydzieści osiem. Nie wiem ile dokładnie, bo nie udało mi się osiągnąć większej prędkości. Tryb zablokowany charakteryzuje się tym, że e, znaczy tryb, tryb manetkowy charakteryzuje się tym, że po włączeniu, dołożeniu pedałowania ten tryb się jakby kasuje, przechodzi automatycznie ten rower w tryb pedałowania. W związku z czym, jeżeli chcielibyśmy oszukać system i na przykład chcielibyśmy się napędzić przy pomocy manetki na tym trzecim poziomie do trzydziestu, powiedzmy pięciu, trzydziestu sześciu, bo zazwyczaj tyle, tyle warunki pozwalają na prostej drodze, i osiągniemy te trzydzieści sześć kilometrów na godzinę i szybko dokładamy pedały, to niestety nie uda nam się uzyskać systemu, rower przejdzie wtedy w tryb pedałowania, prędkość oczywiście spadnie do dwudziestu trzech i załączy się dopiero napęd przy dwudziestu trzech. Jeżeli przestaniemy pedałować, no to chwilę upłynie, czujnik wyczuje, że nie pedałujemy i znowu nas dopędzi do tych trzydziestu sześciu. I teoretycznie można by tak balansować cały czas, co zresztą zdarzało mi się robić. W ten sposób utrzymamy prędkość przelotową w granicach trzydzieści sześć kilometrów na godzinę. Ale niestety więcej z większymi prędkościami byłoby, no i nie, po prostu jest trudniej. Na tym sterowniku nie da się tego zrobić. Rozwiązanie tego problemu było pewnie wymiana sterownika albo jakieś go przeprogramowanie. Niestety nie znalazłem zakładu, który by mi to zrobił. Producent też napisał, że się nie da, więc po prostu wiem, że Polak potrafi, ale no ja mi się nie udało trafić do takiego Polaka, więc jest tak jak jest i no i cieszmy się z tego, co jest. No.
Warto też jeszcze wspomnieć o samym ruszaniu z miejsca. Jeżeli chcemy ruszyć w tym trybie pedelec z pedałowaniem, bez, bez użycia manetki, to ten napęd dołącza się z dużym opóźnieniem. Po prostu prawdopodobnie jest tak, że trzeba cały obrót zrobić, żeby ten czujnik zadziałał, czy jakoś tak, może ten czujnik jest daleko od tego drugiego jakiegoś piłka, no nie wiem. W każdym razie działa z dużym opóźnieniem, więc tutaj jakby ta manetka, jeżeli chodzi o ruszenie z miejsca, jest bardzo pomocna. No i ona po prostu robi robotę, no można sprawnie dzięki temu na tym rowerze ruszyć, napędzić się do tych tam dwudziestu trzech, później przestać pedałować, napędzić się do trzydziestu sześciu, później zapedałować dwa razy, prędkość spadnie, znowu przestać pedałować i tak, no i tak się jeździ. Także podsumowując i reasumując, jest to fajny sprzęt, on jest, nie jest sprzęt jakiś sportowy czy coś takiego, dało się tym jeździć po lesie, mając jakąś tam frajdę z jazdy, powiedzmy określaną na pięć i pół punkta na dziesięć możliwych, może cztery, no nie wiem, może pięć, jako z tym targiem. pięć punktów, dobra. I rower ten, jego zaletą niewątpliwą jest duży zasięg na baterii, więc tutaj ciężko się, no jest to zaleta, jest to niewątpliwa zaleta w dobie dzisiejszych rowerów. E, ale no niestety ta amortyzacja jest tutaj, jeżeli chodzi o tył, no jest no taka, taka jakby roweru cargo, to nie jest rower enduro. A chcielibyśmy tak naprawdę zapłacić za enduro, zapłacić za cargo, a kupić sobie fajny rower taki enduro, nie? No, tak by pewnie było fajne i fajnie, ale tak nie jest. Tutaj systemu niestety nie da się oszukać. Tak czy siak, reasumując, jest to dobry sprzęt dla kuriera, dla kogoś, kto nie ma za dużego budżetu na prawdziwy rower enduro. Nie mówimy tutaj o K T M-ie, freeride'zie czy coś takiego, tylko o takim zwykłym. A z drugiej strony jest dosyć solidny. Można dużo towaru przewieźć, jest to praktyczny sprzęt. Ma dobre hamulce. Czyli generalnie dla, może dla starszego zawodnika, wędkarza i tak dalej. Tak czy siak. Zapraszam do oglądania moich filmów na moim kanale i do subskrypcji oczywiście mojego kanału MOTOWOŹNICA. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.